Witam serdecznie, gramy z panem Rysiem na 2 pik. Musimy spasować, nie mamy na 3 pik. A teraz mamy na 3 pik. Co to jest? Guceldy, coś nowego. No mamy na 3 pik, panie Rysiu. Oczywiście konterka i wis w króla pik. Oczywiście konterka i wis w pika. I panie Rysiu, dlaczego nie w pika? Ma pan dziesiątkę. Bierzemy kierową, może karową. Czy to singielek, panie Rysiu? No dobrze, że nie położył asa, bo mógł mi wyimpasować damę, znaczy, że pan Rysio powinien mieć dziesiątkę. Dołóż pan, panie Rysiu. Singlowa, jak na druga pierwsza nie należało kłaść, jak druga, panie Rysiu. Nie kładziemy figury na drugim ręku, chyba że singlowa dama. No to pech. Chyba że pan masz króla. Nie, no singlowa. Zwracam honor, panie Rysiu. 7 zeszło. Ten jeszcze ma 4 trefle. A chciał grać 3 bez atu. Nie, trefle chciał grać. O. No to biorę karową. Co będzie mi dziesiątkę trefli pasował? No to biorę karową. Graj pan w piki, panie Rysiu. Oj, panie Rysiu. Panie Rysiu, to 3 piki od razu. Od razu 3 piki. No gdzie te piki pan wyrzucasz, panie Rysiu?
Dama kier bierze, panie Rysiu, wpadliśmy strasznie. 3 piki, panie Rysiu, od razu, 3 siedmioma. Pan się nie przejmuje zapisem. Na 3 bezatu chłopaki leżeli, ale... Ja bym przedłużył do 4 pików, panie Rysiu, gdy pan otworzył. Nie, 6 pan ma. Co ja liczyć nie umiem? Do 13 nie umiem liczyć. Panie Rysiu, 10 pan miał. No to dobrze. A damy tref trzymać, może będą im pasować. A, nie im pasowali. 2 piki. No teraz pan w odwrotnej sytuacji, panie Rysiu. Kontra. Panie Rysiu, ja nie mogę nic powiedzieć na to, na tę kontrę pana. Muszę powiedzieć, 3 trefle, panie Rysiu, to jest zejście. Najniżej jak mogę. Nie ma takiej licytacji. Natur. Jakie natur? Jakie natur, jak ty? A ja nie mogę go usunąć? Chcę go usunąć. Nie będziesz miał żadne natur. Nie macie już. Natur. Oszust, a nie natur. Natur. Natur to jest jak się wchodzi 3. Nie, bo blok licytuje się raz. Nie licytuje się bloku 2 razy. O.
Gdzie pan Rysio ma figury? No ma asa trefl, asa kier, wpika, wpika, w kiera. No panie Rysiu, to ma pan spod asa pan wyszedł. Spod asa pan wyszedł, panie Rysiu, bierz pan te lewy. Jak spod asa, to pan Rysiu ładnie wyszedł. 4 kiery powinien pan Rysio mieć. Tylko nie zgłosił kierów. No bierz pan jeszcze jedną kierową, panie Rysiu. Jeszcze raz w kiera pan bierz. Bardzo ładnie, panie Rysiu. Położył pan. Ten se ściągnął atuty. To widz atuta, panie Rysiu, bardzo dobry był. Ja go wyrzuciłem za całokształt. Już nie bierzemy lewy. 7 miał. To powinien... O, i czwórkę kierów z boku. Jak szachraj grał. Przyszedł Juliew i uciekł. SP2. Była czwórka, jest piątka. Sunit, Australia. Panie Rysiu, dwa trefle, chcę szlemika zagrać. Nie będzie szlemika, panie Rysiu. Moje trefle niewykorzystane, pana kiery podejrzane, w karach dziura. Okazuje się, że 4 treflowe do oddania kier i karo. A jak się na trefla wyrzuci karo, to można wziąć 5 pikowych. Panie Rysiu, no powinien pan dołożyć 6 kierów z bilansu. Jeżeli ja licytuję z bilansu, pan powinien dołożyć 6 kierów z bilansu. Na trefla wyrzucić karo i wygrać. Jeszcze raz, 5 pikowych, 4 treflowe to 9, karowa 10, kierowa 11 i przebitka kiera 12.
A po co trzeci raz, panie? A, bo jeszcze liczył pan. Dobra. No dobra. Kiera pan musi oddać, cudów nie ma. Panie Rysiu. I na trefla wyrzucamy karo. Miał pan dwie nadwyżki, panie Rysiu. Aha, no. Jeszcze raz, to się źle podzieliło. Dwie nadwyżki miałeś pan, panie Rysiu. Jak ja mówię, mam bilans na 4 piki, pan dokłada 6 pików. I nie bawi się pan. Karo. I kiera. A mógł pan wyrzucić 3 kara, zrobić, 3 kiery zrobić numer. Bardzo ładnie pan rozegrał, panie Rysiu. Tylko bilans. Ma pan dwie nadwyżki, nie 11, a 16. Moja dama Karo straciła na wartości, a z Karo też nie. <clears throat> Mógł pan pseudoprzymus ustawić, jeżeli Maria Szkier był razem, nie był razem. Nie był razem, nie był pan. Panie Rysiu, przegraliśmy 3, no bo szlemik idzie. Ja gram z panem, panie Rysiu, z bilansu. Nie gram na bloki. Więc jak pan ma dwie nadwyżki, 5-6 oczek to są dwie nadwyżki. Mało tego, jeżeli ja mam i pan ma, to jeszcze nasze się kumulują, jest dodatkowa nadwyżka. Hiran. Ekspert z Tajlandii. No pięknie. A te literki co to jest? A, kolega z Grecji albo... Pik, panie Rysiu, nie pomogę panu. Pik mi nie pasuje żadną miarą. Co nie znaczy, że na waleta pik nie zawistuje. Mój król tref zyskał na wartości. No w trefla, panie Rysiu. W stolik tego. W najsilniejszy stolik wistujemy, nie w karo.
No tak, bardzo dobrze. No. Nie, nie, to nie będziemy się bawić. Nie będziemy żadnych impasów robić. To tu krystalizujemy piki. O, panie Rysiu. Pan ma tylko damę pik. To pan ma króla kier pod impasem, ale ma pan lewę karową. Mhm. O, wygrają to. W trefla, bardzo dobrze. Tylko już panu przebitki nie dam. Tu trzymam układ impasowy. W kierach też mi się wstrzymam. Mhm. Ściągnął wszystkie. Dlaczego waleta? A, bo dama była na stole. Panie Rysiu, muszę za 10 minut skończyć. Pan się na mnie nie gniewa. Jakiś przymus ustawia? Siebie ustawił przymus. Powinniśmy wygrać to rozdanie dla odmiany. Skąd on wie, że kiera nie oddaje? Pan Rysio odrzucił, bo ja zaakceptowałem. Przecież, panie Rysiu, walet bierze. Wyrzuca pika. Znaczy na pika wyrzuca kiera i resztę bierze. Nie szkodzi, panie Rysiu. Panie Rysiu, gram z panem jeszcze 10 minut, muszę skończyć z przyczyn technicznych. Pan się nie gniewa. No pasuje, do chlusta dobra karta. Panie Rysiu, swoim wejściem ostrym, jak na pana, zablokował pan im. Zablokował pan im końcówkę. Panie Rysiu, muszę pasować. Za słaby jestem, żeby dać kontrę. Czterech kierów też nie kontruję.
Panie Rysiu, gram tę i jeszcze jedną. Pan się nie gniewa. Hiram, bo cię zbutuje, jak to mówią Francuzi. Może to być ostatnie, panie Rysiu, że to tyle potrwa. No, Hiran poucza przeciwnika swojego, że nie powinien pasować. Panie Rysiu, pan im da zagrać 4 kiery, ja zawisuję w dziesiątkę karo. Dwie kierowe biorę. Masz panasa, panie Rysiu. No ściągnij pan, panie Rysiu. Nie, pewnie. To nie było rozsądne, panie Rysiu. Lepiej w trefle, ale trudno. Wezmę te lewe, będę miał 3. O! Zostało 12 kierów. A powinien wyrzucić przegrywającą. Beznadziejne zagranie. Teraz nawet dziesiątka kier mu nie pomoże. Mhm. Bij pan, panie Rysiu, jeszcze raz w karko. Niech jeszcze raz przybije. Prawda, powinien pan puścić, jeżeli pan... A, ja mam waleta. O. Ho, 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 moja zocho. 11 kierów zostało.
Chyba mi nie impasuje waleta. No, on nie impasował, on nie umie grać. 11 kierów. Bij pan, panie Rysiu, cokolwiek pan masz. O, bardzo ładnie. Tylko nie w karę już. W pika, panie Rysiu, jak pan masz, albo w trefla. Prosiłem, nie w karę. 9 kierów zostało, 8 kierów zostało. Niestety biorę tylko jedną lewę, bo ta ósemka jest na promocji. 0,3, no panie Rysiu, pan taką bombę miał. Tylko dlatego 0,3 wygraliśmy, nie dałem kontry. Panie Rysiu, muszę kończyć, no, więc piszę panu. Muszę, panie Rysiu, pan się na mnie nie gniewa. Co myśmy tu mogli? W karo, w trefle nie, a 3 bez atu. Też nie. Panie Rysiu, spróbuję 3 bez atu. Pewnie 4 piki nam idzie, no ale co ja zrobię, panie Rysiu? Nie masz pan więcej. Wis kierowy powinien dać mi lewe. Boję się, że 4 piki nam idzie, panie Rysiu. Może kontrą pan powinien wejść. Nie wiem.
Przecież jak ten nie ma kierów, muszę zbić. 5 trefli szło. Dobrze pan szedł tymi karami, panie Rysiu. Tylko ja zaszalałem. No, może się zablokują. Już kładę waleta, może się zablokują. Może ten ma teraz dziesiątkę kier. Nie ma dziesiątki kier. Powinienem powiedzieć 3 pik, panie Rysiu. Pan się nie gniewa, że się tak skiepściłem. Jeszcze te mi zabiorą. No całe szczęście. No daj pika. Jeszcze mi zabrał ten łobuziak. Chyba że figur wypadnie. O, pod impasem było. Wypadł. Panie Rysiu, muszę kończyć. Pan się na mnie nie gniewa. Robiłem, co mogłem. Do zobaczenia.